Wiele życiowych doświadczeń jest już za wami. Macie ogrom wiedzy, doświadczeń, które możecie przekazywać innym. Opowiadacie innym o waszych niezliczonych podróżach czy przeżyciach. Ale to ma też swoje złe strony. Przeżyliście wiele, ale wasze umysły, ego umysły pozamykały was w tych więzieniach. To są zasady, myśli, przekonania, wiara. Jesteście zamknięci na nowe doświadczenia, na nową wiedzę, na nowe możliwości, na nowe odkrycia. Wy jesteście zamknięci, swoje przeżyliście, swoje wiecie i nie dopuszczacie wiedzy od kogokolwiek innego. Czas dla was jest bardzo szczególny, to jest karta mocy. Ciało, dusza i wyższy ja razem splątane w jedności. To jest wielki czas. Wyższy ja może wszystko. W waszym życiu mogą dziać się cuda. Teraz pytanie, czy wy wyjdziecie z tego więzienia i pozwolicie waszym wyższym częściom siebie na realizację tych cudów w waszym życiu? Tutaj jest problem z tym u pań. Panie są odwróconymi królowymi sił, więc ta energia wymyka się paniom z rąk. Jest chaos, brak harmonii. Dosłownie rzeczy z tych rąk wypadają. Nic nie chce się dziać tak, jak powinno. Jest tu dużo zdenerwowania, dużo nerwów. Ale wszystko dzieje się tak, jak ma być. Płyniecie z nurtem rzeczywistości, jesteście podłączeni, zsynchronizowani z polem Akaszy. Więc wy macie wiele problemów na waszej drodze życia, jeśli chodzi o opanowanie tych zjawisk, tych energii, ale wyższy ja, wasza dusza są przy was, są z wami, was prowadzą, więc wy ani na moment nie zbaczacie z kursu. Możecie bez żadnych obaw wszystko puścić, niczego się nie trzymać, zostaniecie przez potężne istoty doprowadzeni do celu. Popatrzcie, do jakiego pięknego celu. To są narodziny, nowy początek. Popatrzcie, jaki jest cel waszego wyższego ja, waszej duszy. Celem jest odbicie was z tego mentalnego więzienia i to się udaje. Będzie ciężko, będzie dużo nerwów, ale siła wyższego ja będzie tak potężna, że te kraty po prostu pękną.
Ta karta ma wiele znaczeń, ponieważ ta blokada w przypadku pań może być problemem z zajściem w ciążę. Tutaj mogą być opóźnienia, tutaj mogą być blokady, ale potężne siły pomagają Wam te blokady usunąć. Ciąża, narodziny dziecka, założenie rodziny, ale także nowe życie, rozpoczęcie nowego etapu w życiu. To zapowiada ta karta. Gdy ten piękny czas nadejdzie, będziecie w takiej euforii, że o waszych duszach zapomnicie. One będą dalej wam mówić, tłumaczyć, opowiadać, ale wy przestaniecie ich słuchać, a wasze dusze chcą, byście weszli na jeszcze wyższy poziom. Przestaniecie słuchać waszych dusz w sprawie środowiska, w jakim jesteście. Może to być rodzina, może to być miejsce pracy. Popatrzcie na szachownicę, to jest gra. Gra egoistów, gra umysłów, gra o to, by kogoś pokonać, by ktoś przegrał, by ktoś mógł wygrać. Ta gra powoduje w was zdenerwowanie. Dosłownie wyprowadza was z równowagi. Mówimy tutaj o paniach. Popatrzcie, że wasza dusza nie rezygnuje. Wasza dusza cały czas puka do drzwi waszego serca, byście się opamiętali, przestali grać z tymi egoistami. Oni mogą sobie przecież grać. Wy możecie wstać i wyjść z tego pokoju. Niech sobie grają sami. Jeżeli was ktoś denerwuje, odejdźcie. Nie walczcie z nikim. Nie ma sensu. Skupcie się na swoich wnętrzach, na duszy. A wasz rozkład pokazuje, że te dusze będą bardzo blisko w tym czasie.